Komentarz z rundy piątej. Patryk zagrał białymi, Sir, Sir Husky Potato zagrał czarnymi. Otwarcie w tej partii mi się osobiście bardzo podobało. Trochę to też pewnie jest dobry wybór, natomiast możliwe, że ja bym zagrał po prostu Shimari. A tutaj powiedzmy też to jest ruch na pewno dobry ze względu na to, że ma jakąś kontynuację. Niekoniecznie musi na to odpowiadać czarny, bo tak czy siak się rozłączyć go nie da. A jeżeli chodzi o biały, biały mogą na przykład próbować później zabrać tutaj bazę czarnemu dzięki właśnie C osiem. Natomiast sobie czarne spokojnie tam poradzą, tak? Nie będą miały tutaj punktów, ale zagrały specjalnie wyżej, żeby, żeby mieć ym, wpływ na zewnątrz. Jakby zagrały niżej, to by z taką myślą, że będą brały punkt. Wyżej y, gramy raczej z myślą o wpływach. Dobry też y, wybór czarnego, to mi się podoba. Takie uderzenie to już jest takie bardziej nowoczesne. Y, nie chciał tutaj zagrać chociażby czegoś takiego czarne, bo po takim dosyć klasycznym Joseki, no możliwe nawet, że nie zostanie takie rozegrane, bo ten kamień tutaj stoi, tak? Tutaj akurat sobie czarne jakoś poradzą, ale jest też szansa, że białe niekoniecznie pójdą w ten wariant. Możliwe, że z racji tego kamienia zdecyduje się na przykład przeciąć, wtedy walka powinna być lepsza dla białych przy takim przecięciu. Ciekawe rzeczy by się na pewno działy. Natomiast yy, to by było może bardziej skomplikowane dla czarnych. To na pewno mi się bardzo podoba. Yy, jest tutaj w porządku rozegrany. Zazwyczaj to jest Joseki, gdzie jeżeli białe tu zagrają, tak, bo jeżeli nie zagrają, no to zagrają w C pięć czarne. Po takim czymś zazwyczaj się grywa w ten sposób lub w jakiś inny sposób się rozszerza od tej formacji tych kamieni. Z tym, że wtedy z kolei C osiem może nie stoi tak bardzo źle dla białego. Coś za coś. A tu jest jeszcze wszystko dobrze rozegrane. A, tak, i czarne zagrały. Yy, rozszerzenie od, od tego, a jednocześnie jest w pewien sposób zagrożenie na ten kamień. W ogóle dlaczego to jest tak bardzo popularne do podejście do tego Shimari w ten sposób i dlaczego często właśnie też się ignoruje za czarnych? No bo czarne zignorowały to w ten sposób.
Ym, bo raczej to nie jest shimari do brania punktów w narożniku. Nie jest to takie proste. Ym, I zazwyczaj też czarny tego nie chce. Zazwyczaj właśnie y, to jest shimari do brania wpływu duż, dużej, dużej ściany na tą część planszy. I zazwyczaj robimy właśnie albo w taki sposób, albo w ogóle gramy jakieś hasami, czy też coś w tym stylu. Jeżeli chcemy brać narożnik, no to można też próbować jakiś taki sposób. Można też próbować jakimś kopnięciem, natomiast tutaj się wszystko jakoś tak zgrywa. Warto byłoby mieć rozszerzenie od tych kamieni, no i jest to przy okazji hasami na ten kamień. Z tym, że bardzo często kontynuacją, prawie zawsze kontynuuje się w ten sposób. Już wcześniej było zresztą można. No tutaj, tutaj ruch kontaktowy, na to musiało akurat białe odpowiedzieć, ale nawet w tym momencie nie odpowiedziało czarne, można yy, grać. Potem zależy, co czarne odpowiedzą, mogą odpowiedzieć tu, mogą odpowiedzieć tu, na to są różne czoseki. Warto je znać, one są dosyć, do, mogą być dosyć trudniejsze. Yy, No, jeżeli ich nie znamy, to, to może być już w ogóle yy, trochę trudniej dla nas. No i yy, jeżeli nie znamy, to może nie powinniśmy się decydować na to. Powinniśmy raczej prościej grać. Zazwyczaj dobrym ruchem jest po prostu takie wyjście. Z tym, że tutaj możliwe, że czarny nas kopnął, nie wiem, i wyskoczył, czy coś takiego. Tak, tak sobie to wyobrażam. Białe mogłyby pomyśleć jeszcze inaczej, że zagrają najpierw taki wślizg i dopiero wyskoczą. Że w przyszłości mogą próbować trochę zabrać tej bazy, znaczy zabrać narożnika czarny, bo czarny sobie tak sobie poradzą, ale przy okazji robią sobie jakąś taką bazę dla białych. Niekoniecznie muszą dwójkę odpowiadać na to czarne. Czarne mogą, powiedzmy, nie wiem, no kontaktowo powiedzmy, że nie, powiedzmy, że tak odpowiedzą i mogą w ten sposób zabrać białe narożnik. No ale coś za coś, tak tutaj zyskują bardzo dużo czarnych. Na przykład. Ale nie gra się ruchów kontaktowych, zwłaszcza jeżeli to jest, to będą wymiany wnętrze za zewnętrze, bo w tym wypadku cokolwiek by tu nie zagrały białe, to, to będą wymiany właśnie wnętrze za zewnętrze. Jakby zmuszamy czarnego do tego, żeby brał zewnętrze, coś, co jest strategicznie ciekawsze.
Nie powinniśmy tego chcieć wymuszać. Raczej z daleka. Tak kontaktowo to niezdrowo i nie powinniśmy tak grać. Tak samo z tutaj. To robią białe właśnie ten błąd, że grają kontaktowo i wzmacniają swoją grupę, ale bardziej wzmacniają czarne. A jeszcze w tym wypadku dały ponuki. Zbicie tego kamienia tworzy nam kształt takiego kwiata. No i teraz czarne są przeszczęśliwe, bo mają tak potężny kształt. I teraz gra chyba jest, jak dobrze kojarzę, piętnaście punktów lepsza dla czarnego. To jest naprawdę istotne, mimo że aż tak czasami nie widzimy tego, ale ponuki powstaje właśnie poprzez zbicie takiego kamienia. Tworzy się nam taki kwiatek i może czasami go doceniamy, czasami nie, ale to jest naprawdę silny kształt. Da nam w przyszłości dużo punktów. No a grupa białego niech, niestety, jak się okazuje, ym, nie do końca jest jeszcze żywa. Jest nie do końca żywa. Czarny wziął narożnik, czarny yy, ma teraz spokój przy okazji z tą grupą, ma prawo grać coś innego. Ja prawdopodobnie bym tu zagrał, chociaż ten ruch też jest zrozumiały, tylko trzeba go konsekwentnie jakoś kontynuować. Na przykład mi się wydawało całkiem logiczne, że postawią czarne chociażby na taki wariant, gdzie tworzą sobie duży tutaj potencjał. Można, nie trzeba, czarne zdecydowały się w ten sposób grać, też można, ale żeby ten kamień nie stał na planszy źle, bo póki co to, to jest rozszerzenie od grupy, która i tak żyje. Ta grupa na sto procent żyje, to nie potrzebuje tego kamienia. Jeżeli on ma być w jakiś sposób użyteczny, no to wydaje mi się takie R osiem, żeby wziąć od niego jakiś punkt, a przy okazji to jest takie właśnie pół centy, tak jak tu mówiłem, że, że, że kiedyś w przyszłości możemy celować gdzieś, gdzieś w te punkty, czy coś takiego. Grają czarne od góry, co, co jest raczej złym ruchem. Powinny na przykład spokojnie białe tutaj dograć, co sprawi, że to są ich punkty, są już na pewno tam żywe, a te kamienie stoją po prostu źle, bo one nic nie robią. Nie biorą punktów, ani niczemu nie zagrażają w tym momencie. Ta grupa wprawdzie jeszcze żywa nie jest, ale spokojnie ma wyjście do zewnątrz. Nie jest otoczona, jeszcze sobie spokojnie radzi.
Więc jeżeli białe tego nie zrobią, no to jest szansa, że prędzej czy później czarne tu dograją i wtedy już kamień O siedem nie stoi aż tak źle. Natomiast póki co O dziesięć zupełnie nic nie robi. Tutaj grają raczej zły kształt białe, bo można byłoby na przykład rozcinać. To jest takie ucho słonia. Jak, co się stanie, jak tutaj wejdziemy? Dosyć problematyczne to będzie. Oczywiście jeszcze się na to czarne nie decydują. Ruchem, który raczej się widzi, jeżeli już tutaj mielibyśmy coś grać na tej bandzie, to bliżej, może dalej, ale chyba, chyba raczej bliżej to jest lepsze, z racji tego, że należy wiedzieć o słabości. Po kopnięciu zawsze jest tutaj słabość. No z racji tego, że zagraliśmy wyżej, to jeszcze słabość jest tutaj. One będą na pewno lepiej działać, jeśli białe będą miały kamień w M siedemnaście. I często się robi tak, że najpierw, bo tutaj nie musiałem w sumie odpowiadać na to białe. Mogłem zagrać tu, mogłem nie grać. Mogłem na przykład grać już tutaj. No i w tym momencie są te słabości, one jeszcze, jeszcze bardziej mogą działać. Tak? Jeżeli tutaj czarne zagrają, no to prawdopodobnie najpierw się wciskamy. Jak dobrze kojarzę, najpierw się gra tutaj. No i zależy, co, co odpowiedzą białe. Białe mogą, yy, czarne. Czarne mogą na przykład oddać narożnik. Na przykład w taki sposób. Tak w senty sobie białe zabierają część narożnika. Ym, na przykład, nie muszą tak grać. Mogą na przykład odważnie próbować zejść, ale z kolei jest tutaj i ta słabość, nie wiem, czy tak od razu ją wykorzystujemy, czy, czy po prostu, czy po prostu jakoś w ten sposób. Nie pamiętam dokładnie, jak szła ta sekwencja. Co nam tutaj bardziej się podoba przy okazji. Ale wiem, wiem, że po Hasami się raczej zaczyna nie od tego ruchu, a, a, a wypada raczej od tego, bo to jest większe aji. Są tutaj te dwa problemy. Jeżeli tak jest, to tutaj nam dochodzi w ogóle trzeci taki. Jeżeli mamy takie rozszerzenie, taką, jeżeli dobrze kojarzę, to jest Tak, to, to jest, jeżeli to jest Keima, to to jest Ogeima, to to jest Daidai Geima. To ona ma tą słabość o tutaj, yy, że możemy wejść jakby. Czyli tutaj mamy w ogóle jeszcze trzecią słabość. Tu, tu i tu mamy takie, takie punkty inwazji, jakieś aji. Prawdopodobnie od tego bym zaczął. Jeżeli czarne zagrają w ten sposób, no to zależy. Od tego może dalej kontynuować. To raczej też można, ale nie jakoś od razu. Albo w ogóle można próbować jakoś się wydłużać. No jak, jak tam chcemy kontynuować. Natomiast na pewno, na pewno M siedemnaście wydaje się takie ciekawe i wydaje się sporą słabością. Ciekawe, jakby na to miało czarne odpowiadać. Natomiast tutaj białe grają wyżej, co, co i tak sprawia, że niestety dało się rozciąć ten kamień. Może powinniśmy byli w to iść. Prawdopodobnie wtedy muszą się martwić czarne o ten kamień. Jeśli nie, to on, to on ginie i tutaj są punkty białego. Hmm. Jeżeli nie, no to, no to może tak. Białe dalej kontynuują, bo nie da się za bardzo tego rozciąć. Tak o. Więc prawdopodobnie na przykład takiego ruchu. Ym, tak, a tutaj powinny się raczej czarne połączyć tym kamieniem, już nie było, nie byłoby kłopotu. Natomiast to są złe wymiany. To są na pewno złe wymiany dla białych. Nie chcemy wzmacniać czarnych. O co? Jeżeli chcemy brać punkt od tej grupy, ją zabezpieczyć, gramy już od razu. W ten sposób dalej może nie, bo zaraz się okaże, że w jakiś sposób jest w stanie, nie wiem, tam nam zagrozić czarny, nie wiem dokładnie jak, ale wydaje się, że tak, że tak jest w sam raz. No i przy okazji nie zamieniliśmy tych, nie zrobiliśmy tych złych wymian, bo spójrzmy, czy jeżeli zagramy tutaj, czy będziemy kontynuować w ten sposób? Na pewno nie. Tutaj jeden punkt, może dwa, ale to są wymiany wnętrze ze zewnętrzne. Czarne biorą zewnętrzne.
Mogą, mogą, mogą być użyteczne w jakiś sposób. Na przykład grożąc tej grupie. Natomiast czarne zupełnie nie powinny się bać o to, że tutaj jest dużo. Tu tak naprawdę dużo nie jest. Wyobraźmy sobie, czarne grają tak i się łączą. Białe nie muszą kontynuować. Białe mogą grać coś innego, natomiast trzeba wiedzieć, że kontynuacja jest bardzo duża. Kontynuacja, czyli taki klamp tutaj działa po prostu. Powiedzmy w taki sposób. Kontynuacja jest duża. Kontynuacja jest duża. Można w ten sposób. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy, czy teraz nam białe odpowiedzą tak, o tak, raczej powinny, albo, ale też nie muszą. Chociażby taka jest kontynuacja. Taka. Yy, no prędzej, prędzej jeszcze tutaj. Tak to tego terytorium strasznie, to terytorium strasznie da się podgryźć, zabrać dużo od siebie wiosek. To wygląda, że to jest dużo. Tak naprawdę to jest bardzo mało. Tak, ja tutaj nawet dogram. Tutaj w ogóle jest problem z, z tym kształtem, co już mówiłem. Bo tutaj na przykład da, da radę w ogóle rozciąć. A, tutaj, no tu akurat nie jest rozcięte. Teraz nie jest rozcięte. Może inaczej, w innej kolejności by dało rozciąć. Ale powiedzmy, powiedzmy, że żadnego rozcinania nie ma. O, tak, tak o, i już. I widzimy, że tutaj jest naprawdę mało. Wyglądało na dużo, tutaj nie jest dużo. A czarne właśnie się przestraszyły, że tu jest tak dużo i próbowało od razu jakoś inwadować, coś zabierać, niż tak, tak spokojnie sobie zagrać. A to jest zupełne szaleństwo. I tu było za mało miejsca w ogóle na to, żeby przeżywać. Tak więc jedyne, co mogły zrobić czarne, to takie proste tsumego dla białego i białe oczywiście dały radę je rozwiązać. Zginęły w ten, w ten sposób czarne na dużą skalę i gra jest z całą pewnością dobra dla białego. Jak inny tutaj bardzo kusi L osiemnaście, bo ono rozcina. Tak, jeżeli tutaj czarne nic nie dograją, to jest szansa, że właśnie tutaj białe zagrają. Białe zagrają, no i tak się łączą czarne, może, może łączą się.
Ale tak, natomiast białe zrobiły spory błąd. Białe stwierdziły, że tą partię pewnie da się wygrać szybciej, jak już tyle prowadzą, i zaczęły bardzo agresywnie atakować tą grupę, co było zupełnie niewskazane. Przede wszystkim dlatego, że tutaj w ogóle patrzę na takie możliwości, że drabinka działa. Tak, drabinka po prostu działa. To był problem, ale chodzi bardziej o to, że się pośpieszyły strasznie. Białe miały sporą przewagę. Jedyne, co powi-, na czym powinny się skupić, na przeżyciu tą grupą. Gdyby tą grupą udało się białym przeżyć, to już na pewno wygrywają sporą przewagą. A w ten sposób, no to, no to są kłopoty. Jak się okazuje, no to jest niepotrzebny ruch. To możliwe, że jest w ogóle przegrywający ruch. Może trzeba się połączyć, może nie. Pewnie trzeba byłoby się połączyć w jakiś sposób. Natomiast ym, tutaj, tutaj jeszcze miały szansę białe, białe przeżyć, a, ale tylko na ko. Taki. Nic innego tutaj nie chodzi. Jeżeli białe próbowały w ten sposób, no to zwyczajnie się okazuje, że nie ma miejsca. Nie ma miejsca na drugie oko. Jeżeli by białe próbowały w ten sposób, to też niestety nie da rady. Więc ta grupa ginie na, na dużą skalę i to z kolei oznacza, że i to z kolei oznacza, że wróciły czarne do gry teraz. Pewnie mają nawet sporą przewagę. Już dalej było w zasadzie tylko Jose. Jak to już gracze dograli, to gra się skończyła. Różnicą, jak dobrze kojarzę, trzydziestu punktów.
Czarne na początku zyskały sporo przez, przez te ruchy kontaktowe. Wystrzegajmy się ruchów kontaktowych, zwłaszcza jeżeli one prowadzą do takich wymian wnętrze za zewnętrze. Zewnętrze jest na początku gry dużo ciekawsze, bo jeżeli jest jakaś walka w przyszłości, to ten, kto ma zewnętrzne, się cieszy, bo ma łatwiej w tej walce. To chociażby, no a zewnętrzne sprawia, że później może, może mieć duży potencjał i robić jakieś sobie duże mojo. Tego było łatwiej. Tutaj czarnym. No i następnie była walka, która, która była z góry skazana na porażkę dla czarnych, bo miejsca jest za mało. Skoro miejsca jest za mało tutaj, to przeżyć się nie da. Musieliśmy zginąć. No a tutaj białe wystarczyłoby, że w jakiś sposób może dograły, może próbowały w ogóle na początku uciec, sobie zrobić jedno chociażby oko w tym rejonie. No mi się wydaje, że całkiem warto by było tutaj coś dograć. Po prostu przeżyć grupą i to by wystarczyło. Chyba trochę białe okazały się być chciwe i dlatego wróciły czarne do gry, no i tak się skończyło. To już tyle byłoby o tej partii. Dzięki za wysłuchanie, no i cześć.